Skręć łagodnie w prawo.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie. Jesteśmy dzisiaj we Wrocławiu.
Witajcie, witajcie.
Przyjechaliśmy do Wrocławia, aby załatwić kilka spraw, a przy okazji postanowiliśmy odwiedzić IKEA i zjeść tutaj obiad, ponieważ dawno, a mianowicie chyba kilkanaście lat temu, byliśmy tutaj po raz ostatni, także ciekawi jesteśmy, co się zmieniło od tamtego czasu w innym miejscu. Wtedy w ogóle była IKEA niż obecnie, bo teraz to jest oddzielny budynek na Bielanach Wrocławskich, więc zobaczymy, jak wygląda restauracja. Sprawdzimy, czy jedzonko dobrze smakuje, jak się zmieniło. No jest tanio, szwedzko i smacznie, także jesteśmy bardzo ciekawi. Chcemy sobie zakosztować ikejskiej kuchni. <laughs>
Szwedzkiej kuchni.
Szwedzkiej kuchni. Dobrze, także go! Kolejki się nie zmieniły, nadal duże, także bardzo, bardzo dużo ludzi jest. Zobaczymy, czy smacznie. Jestem bardzo ciekawa. Dawno nas nie było w Ikei.
Devolaj.
I tak wygląda nasze zamówienie. Tada! Zaraz będziemy po kolei mówić, co mamy. Ale głodni jesteśmy już. Wygląda przepysznie. A co tu mamy? Klopsiki, sałatka z krewetkami, mintaj z brokułami, devolaj, żurek, szarlotka i ciastko daim. Także przepysznie wygląda. A więc spójrzmy do żurku, czy jest treściwy, czy jest kiełbaska. Jest kiełbaska. Ziemniaczki są. I smakuje bardzo, bardzo dobrze. Jajeczko, fajnie, fajnie. Fajnie. Z żurawinką. Ziemniaczki ładne.
Kosztujmy teraz tego mintaja. Smak dzieciństwa. Zawsze z mamą chodziłem w brzegu w rynku na rybę, jak byłem małym dzieckiem.
Spójrzmy, czy z devolaja wyleje się masełko. Bo wiecie, devolaj bez wylanego masełka to nie devolaj. <gasps> Nie wiem, czy to widzieliście, ale prysło. Także patrzcie. Jest zbliżenie, żeby widzowie dobrze zobaczyli. Popatrzcie, co się dzieje. Wypływa masełko ze środka. Tu wszystko prysło. Także i powiem, że tak jak przypuszczałam, panierki nie ma za dużo. Zobaczcie, samo mięso. Także naprawdę mięciutkie.
Ziemniaczki oczywiście pro forma, bo już kosztowaliśmy. I brokułka jeszcze sobie tutaj weźmiemy, zmieszamy smak. Przepyszne. Naprawdę rewelacja. Bardzo, bardzo dobrze usmażone mięsko, także pychota. No za takie pieniążki pyszne jedzenie. Oczywiście ceny wszystkiego napiszę poniżej.
Bardzo, bardzo dobre.
Sałatka z krewetkami prezentuje się tak. Poszukajmy tych krewetek, czy są. Widzicie tutaj? Są krewetki. Są takie bardzo, bardzo mini, malusieńkie, zimne, jak to w sałatce. I takie są, powiem, nie najwyższej jakości, ale nie są złe. Są dobre. Tutaj mamy różne warzywka, bardzo, bardzo fajnie. I sosik kwaśny, ale dobry. Przyprawiony dobrze. Także sałateczka będzie smakowała na pewno, na pewno. Uch, no to Piotrek, ogarniamy. Siedzimy w takim uroczym miejscu, spójrzcie, jak fajnie. Zakątek taki. <laughs> Bardzo fajnie. Praktycznie tutaj koło nas ludzi nie ma, byli, ale się zmyli, <laughs> że tak powiem. Tutaj wyjście ewakuacyjne. Także jesteśmy, o i telewizor. Jesteśmy na samym końcu. Na samym końcu, ale nie na szarym końcu. Na niebieskim końcu. <laughs>
Tak jest za tobą.
Weź, faktycznie. Piotrek się śmieje, że za mną jest szary koniec. Ściana jest szara, a obok jest niebieska. I tak mniej więcej wyglądają talerzyki. <laughs> Także wszystko zjedzone. Smakowało?
Bardzo.
Podsumowując, było bardzo, bardzo dobre. Chcę wam pokazać rachunek. Spójrzmy, jak prezentuje się ciastko Daim. Wygląda fajnie. I bardzo, bardzo dobre. Ale dobra. Pycha. I szarlotka. Spróbujemy. Sosik. Jest to waniliowy pudding. A szarlotka. Czy dobra? Z cynamonem. Popatrzcie, jak smacznie wygląda. Naprawdę godne polecenia. Nie jest słodka, bo to ciastko jest bardzo, bardzo słodkie, a szarlotka nie jest słodka, jest naprawdę idealna. Bardzo mi smakuje. Pycha. Fajnie, można w Ikei dobrze i tanio zjeść. I na pewno się najecie.
Pytam Piotrka, czy chce iść do Ikei. Możemy iść. I patrzcie, na jaki dział mnie przyprowadził. <laughs>
No to jest nowość.
No proszę cię.
O, zobacz, i wylewasz.
<laughs>
Nie musisz się męczyć.
Wiesz co, my już ten etap mamy za sobą, także nie wracajmy.
O, śliniaczki, a zobacz, to takie fajne torby są, łóżeczko.
Nie chcemy. <laughs> No piękne te wszystkie rzeczy, słodkie. Ale nie, nie, nie.
Ale patrz, jak dużo.
Łóżeczka.
Ja nie, myślałem, że się obraca.
Nie, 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 już nie. Albo ja ci pokażę.
<laughs> Dzięki. Dzięki.
<laughs> Wariacie. I jeden ze skrzatów zaliczony. Nie wiem, czy wiecie, ale we Wrocławiu jest wiele takich skrzatów. I jak smakowało ci, Piotrek?
Tak, oczywiście Izabela, smakowało mi obiadek, był bardzo pyszny. Jeżeli wy macie jakieś doświadczenia, to piszcie w komentarzach, co wam najbardziej smakuje w Ikei.
Będzie nam bardzo miło, a wszystkie komentarze oczywiście czytamy. A tobie co najbardziej smakowało? Bo mi najbardziej chyba klopsiki jednak. Szwedzka potrawa. Najsmaczniejsze były.
Mi najbardziej smakuje mintaj i sałatka z krewetkami.
A mi mintaj smakował najmniej. Ale to jest dziwne. Najbardziej klopsiki, a na drugim miejscu devolaj, bo jak go przekroiłam, to masełko normalnie wyprysło na mnie. <laughs> Naprawdę, szok. Także super.
A dla mnie mintaj to smak dzieciństwa.
No, no.
Taka typowa ryba.
Fajnie, fajnie. I tym przemiłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. A więc do następnego vloga. Pa, pa!
Pa i zaglądajcie na poprzednie odcinki.
Ten.